Państwo, no trudno mówić o Piotrze Machalicy w czasie przeszłym, bo to był naprawdę świetny aktor i świetny piosenkarz, ale też i świetny przyjaciel i tak po jego śmierci postanowiłem w jakiś sposób go uczcić i stąd ta nagroda. Nagroda imienia Piotra Machalicy dla aktora śpiewającego. W ubiegłym roku wręczyliśmy po raz pierwszy tę nagrodę. Tę nagrodę otrzymała również znakomita aktorka i piosenkarka Ania Dereszowska. W tym roku ta nagroda trafi w ręce Zbigniewa Zamachowskiego.
Ten wzrost to zawsze był problem. O tym będzie jeszcze za chwilę. Dobry wieczór Państwu. Bardzo, bardzo dziękuję. Zwłaszcza, że Piotra traktowałem jak przyjaciela, właściwie jak starszego brata i wiele miałbym do powiedzenia i na jego temat, a to, że odbiorę nagrodę jego imienia, to jest dla mnie cudowne i zaskakujące. Jeszcze nie potrafię o nim myśleć w czasie przeszłym. Jedno z piękniejszych doznań teatralno-muzycznych odbyło się tu we Wrocławiu w roku 1989. Rozpoczęliśmy kolejny przegląd piosenki aktorskiej koncertem Zimy Żal z udziałem właśnie Piotra i z udziałem mistrza Jeremiego Przybory. I od tego momentu zjechaliśmy z Piotrusiem pół świata, wyśpiewaliśmy dziesiątki piosenek, tym milej, że tę nagrodę mam, będzie stała, obiecuję wszystkim, Piotrusiowi przede wszystkim, że będzie stała na honorowym miejscu. Dziękuję bardzo.
Zbyszku, Zbyszku, nie, nie schodź, proszę, jest tak miło, że proszę nie schodzić. Ja na scenę zaproszę teraz panią Barbarę Bernhardt, bo to jest jeszcze jedna nagroda dla Zbyszka, która przyleciała z Ameryki.
Dobry wieczór Państwu. Ja się bardzo cieszę, że tak trochę przez przypadek, przez dobre zrządzenie losu udało mi się być dzisiaj tutaj z Państwem. I mam wielki zaszczyt i wielką przyjemność wręczyć Zbyszkowi Zamachowskiemu nagrodę Fundacji Kościuszkowskiej. Jestem dyrektorką Fundacji Kościuszkowskiej w Waszyngtonie. Jak być może Państwo wiedzą, jest to jedna z najstarszych polonijnych organizacji w Stanach i za 4 lata będziemy świętować stulecie naszego istnienia.
Główną funkcją Fundacji Kościuszkowskiej jest przyznawanie stypendiów i grantów na wymianę akademicką i kulturową między Stanami Zjednoczonymi i Polską, na co przeznaczamy $1 milion rocznie. Oprócz tego promujemy polską kulturę, sztukę, naukę tak dobrze, jak potrafimy. Ostatnio również zaangażowaliśmy się w akcję pomocy dla Ukrainy. Stworzyliśmy specjalny fundusz, odbył się wielki bal charytatywny, którego byłam gospodynią w Plaza Hotel w Nowym Jorku. I z wielką dumą i z wielką radością oznajmiam Państwu, że na dzień dzisiejszy zebraliśmy sumę bliską 1,5 miliona dolarów na rzecz uchodźców z Ukrainy. Fundacja Kościuszkowska corocznie przyznaje nagrodę dla wyróżniających się postaci świata kultury, nauki, sztuki, dyplomacji publicznej, którą wręczamy w czasie naszej uroczystej gali w Waszyngtonie i balu w Nowym Jorku. Między innymi kilka lat temu zrobiłam galę wrocławską, ponieważ też jestem wrocławianką. Wówczas na galę przyjechał ówczesny prezydent miasta, pan Rafał Dutkiewicz, z 12-osobową delegacją, z panem Piotrem Oszczanowskim, dyrektorem Muzeum Narodowego, który nam opowiedział o panoramie racławickiej, bo to Kościuszko, to nas łączy. Ja dostałam w prezencie, to znaczy fundacja dostała w prezencie wspaniałego krasnoludka z zadartym nosem Kościuszki i w czapce kościuszkowskiej, który stoi przymocowany przed fundacją w Waszyngtonie. Jeszcze chciałam wspomnieć, że na tym balu charytatywnym, bo to jest ważne, było dwóch wspaniałych polskich filmowców. Była Agnieszka Holland i Lech Majewski z nami w kwietniu. W zeszłym roku, 2021, z powodu pandemii zrobiliśmy eksperyment w postaci gali wirtualnej, a laureatem naszej nagrody był Zbyszek Zamachowski, który akurat świętował 40-lecie swojej pracy aktorskiej. Eksperyment się udał. Gala, choć wirtualna, była ciekawa, prawda, Zbyszku? <laughs> Statuetki wirtualnie przekazać nie było jak, w związku z tym się umówiliśmy, że ja ją przywiozę osobiście po nieudanych próbach i perypetiach przesłania ją Pocztą Polską, ale to jest już nie do moich robił. <laughs> Miałam się zjawić w Warszawie i wręczyć ją Zbyszkowi, tymczasem Zbyszek się zjawił we Wrocławiu i jest wyróżniany dzisiaj w czasie tego festiwalu. W związku z tym to ta statuetka, na której jest wygrawerowane 2021 Kościuszko Foundation Pioneer Award presented to Zbigniew Zamachowski in honor of 40 years of his outstanding achievements in film, theater and television.
Zbyszku, raz jeszcze ogromne dzięki za twój wielki talent, za wspaniałe kreacje filmowe, teatralne, estradowe, urok osobisty, poczucie humoru. <laughs> Chcemy więcej, życzymy sobie więcej ciebie. Dziękuję bardzo.
Rany z krwi, lecz coś się będzie wciąż przestrogą tlić. Być może muszę umrzeć, byś zrozumiał, że się nie da żyć na świecie, gdzie za przemoc przemocą płaci się. Ty, który w gniewie trwasz, pamiętaj to. Powstałeś i obrócisz się w proch. A śniadanie przynosisz jej z porannym słonkiem po to, by małżonkę namówić na co nieco małe. No chyba zwariowałeś. Kobiety jak te kwiaty, kto żonaty, ten wie. Powąchać tak, dotykać nie. Minęła pora godowa, teraz tylko boli głowa. Kobiety jak te kwiaty, nie podniecaj się. Powąchać tak, dotykać nie. Gdy przyjdzie wiosna, przyjmij ten cios na klatę. Ona ogląda się za tymi, no wiesz, lepiej ubranymi, bo to prawdopodobnie geje, tak, taką masz nadzieję. Wydasz ostatnie za skórniaki, bo chcesz nadrobić braki. A ona wzrusza ramionami, więc przykro ci czasami. Kobiety jak te kwiaty, kto żonaty, ten wie. Powąchać tak, dotykać nie. Minęła pora godowa, teraz tylko boli głowa. Kobiety jak te kwiaty, nie podniecaj się. Powąchać tak, dotykać nie. Gdy przyjdzie wiosna, przyjmij ten cios na klatę.